Miejsce drugie.
Odkrywamy muzykę i tańce ludowe.
I mamy miejsce drugie. Na miejscu drugim otworzyliśmy się na inną kulturę. Tym razem przenieśliśmy się w najwyższe góry himalajskich szczytów, żeby zrozumieć kulturę muzyczną Nepalu. Pola z Mają zaaranżowały wspólny taniec do muzyki ludowej tego regionu, a nasi mistrzowie drugiego planu dzielnie przy tym kibicowali. Realizując to nagranie, nie wiedzieliśmy jeszcze, że Pola zajmie drugie miejsce w 15. Wojewódzkim Przeglądzie Artystycznym Kulturomaniak. Serdecznie gratulujemy, a my wracamy do Nepalu. Do zobaczenia na miejscu pierwszym.